Witam Was w pierwszym filmiku na tym kanale i od razu lecimy na grubo, bo jest to filmik o operacji nosa. E, Podzielę Wam ten filmik na takie segmenty i opowiem najpierw o tym, dlaczego zdecydowałam się na operację, potem jak szukałam lekarza, następnie o samej operacji i o tym okresie recovery, czyli tym, tych dziesięciu dniach, kiedy nosi się gips i opatrunki. No i potem też omówimy sobie efekt końcowy, chociaż już trochę tego efektu końcowego możecie zobaczyć na mojej twarzy, mówiąc wprost. Ale myślę, że fajnie będzie tak to wszystko zebrać w jeden filmik i mam nadzieję, że to pomoże osobom, które zastanawiają się nad operacją albo nie wiedzą, jak wybrać lekarza. Lecimy! Zacznę może od tego, skąd decyzja o operacji nosa u mnie. Generalnie e, mój nos nie był zawsze taki, jak był przed operacją. Miałam taką budowę nosa, że ten nos się po prostu pogarszał i kiedyś tej wizji operacji nie było u mnie w ogóle, natomiast z czasem nos, tak jak mówię, zaczął po prostu być coraz bardziej garbaty, ten koniuszek zaczął być coraz bardziej opadający e, i stwierdziłam, że to jest moment, że trzeba się za to zabrać i też u mnie w rodzinie zawsze te nosy były problematyczne. Moja mama na przykład miała operację nosa, więc liczyłam się z tym, że prędzej czy później mnie to dotknie i po prostu będę musiała to zrobić. No i właśnie tak się stało. Jeżeli chodzi jeszcze o to, co mnie pchnęło do operacji, to było mm, też zabawa, że tak powiem, kwasem. Próbowałam ten nos sobie trochę wyprostować i uratować właśnie działaniem kwasu. Natomiast to było bardzo bolesne, bardzo nieprzyjemne i totalnie nie było widać efektów. I jeszcze wizja po prostu dawania sobie więcej w ten nos i powtarzania tego zabiegu była dla mnie mega słaba, więc stwierdziłam, że po prostu trzeba to zrobić raz, a porządnie i zrobić już taką dużą zmianę. No i właśnie dlatego zdecydowałam się na operację. Moją przygodę z wyborem lekarza zaczęłam od takiego bardzo małego researchu po prostu w internecie, mam na myśli, wiecie, w goglach, nie w, na żadnych grupkach, tylko po prostu w Google wpisałam sobie operację nosa Warszawa i tak trafiłam na klinikę Miracki, gdzie byłam na mojej pierwszej konsultacji zeszłej jesieni. E, doktor powiedział tamtejszy, żebym jeszcze trochę poczekała, bo operację lepiej zrobić później, tam nieważne z jakichś, z jakich przyczyn, w każdym razie, żebym poczekała. No i dobrze się stało, że poczekałam, bo stwierdziłam finalnie, że jednak nie chcę robić u tego doktora, w sensie w tej klinice, to nie był stricte pan Miracki. Natomiast e, poczytałam sobie potem więcej na tych wszystkich facebookowych grupkach. No i generalnie Miracki nie jest tak, wiecie, stricte od nosów. Możliwe, że robią super nosy, ale jak ja sobie więcej poczytałam, to oni są bardziej od takich zabiegów typu jakieś laserowe usuwanie włosów i tak dalej, a nie od takich mega poważnych zabiegów jak nos. E, więc stwierdziłam, że poszukam kogoś, kto będzie stricte nakierowany na noski i ogólnie operacje plastyczne. No i zaczęłam się wczytywać w te wszystkie facebookowe grupki i po jakimś czasie, jak już miałam taką szerszą wiedzę, spisałam sobie wszystkie nazwiska w takiej tabelce, zrobiłam za i przeciw.
I po prostu miałam pełen wgląd, mogłam sobie porównać. I finalnie tak właśnie wybrałam lekarza, wybrałam doktora Stabryłę z kliniki Szczyta w Warszawie i to był naprawdę super wybór, jestem mega zadowolona, ale o lekarzu powiem jeszcze za chwilę. Opowiem Wam też, dlaczego właśnie ten lekarz, a nie inny na podstawie tej mojej tabelki plusów i minusów. Jeżeli chodzi już stricte o dzień zabiegu, tutaj naprawdę sporo się działo. W dniu zabiegu przyjeżdża się do kliniki rano, na czczo trzeba być i z tego co pamiętam nie pije się w ogóle żadnej wody, nawet nie gazowanej, na dwie godziny przed zabiegiem. Ja miałam operację na godzinę dziesiątą, więc dosłownie wstałam i zakręciłam się i wiecie, przyjechałam do kliniki bez jedzenia i picia. I na wejściu dostałam masę dokumentów, naprawdę w życiu nie wypełniłam tyle papierów, więc <laughs> trzeba sobie doliczyć czas na wypełnianie dokumentów w recepcji. No i potem już rozdzieliłam się z moim mężem i poszłam do sali. Pielęgniarka zaprowadziła mnie do sali, w której e, potem sobie leżałam i przebywałam. Zapoznałam się z salą, e, potem ubrałam się już w taki specjalny, wiecie, strój, taką jakby luźną koszulę nocną, taką medyczną, jeżeli mogę to tak ująć. No i czekałam sobie na operację. I w tym czasie przychodziło do mnie dużo różnych osób. E, przyszedł do mnie na przykład fizjoterapeuta, żeby omówić sobie, jak to będzie po operacji, jakie ćwiczenia mam wykonywać, jak sobie mogę pomóc z opuchlizną. Przyszedł do mnie anestezjolog, żeby jeszcze raz wszystko omówić, potwierdzić, że nie jestem chora na coś tam albo na coś jestem, powiedzieć trochę, jak będzie przebiegała operacja. I też przyszła do mnie pielęgniarka, żeby podać mi specjalne leki przed operacją. W sumie nawet nie pytałam, jakie to leki, po prostu je wzięłam, więc Wam nie opowiem, co to było, ale takie kilka leków musiałam sobie łyknąć. No i e, to się trochę zeszło, myślę, że czekałam około dwóch godzin od wejścia do kliniki do operacji. E, no i potem już przyszedł do mnie mój doktor, doktor Stabryła, i omówiliśmy sobie raz jeszcze, oprócz tego, że omawialiśmy oczywiście kształt mojego nosa i co się da z nim zrobić na konsultacji, to tak bardziej szczegółowo, na świeżo omówiliśmy to sobie właśnie w dniu zabiegu. E, I nos wcześniej, tak jak już wspomniałam, był garbaty, był z opadającym czubkiem, czubkiem. On był taki jakby, wiecie, spadający i zakręcony do środka. Doktor powiedział, że to się nazywa papuzi nos, więc śmiesznie. I omówiliśmy sobie właśnie z doktorem, co można z nim zrobić. I ja chciałam, żeby ten garb zlikwidować, wręcz zrobić lekkie wgłębienie w nosie i podnieść czubek. I ten czubek musieliśmy podnieść dość mocno, ponieważ oprócz tego, że nos był właśnie garbaty i z tym czubkiem, to też był mega wąski i tych dziurek od nosa po prostu prawie nie było widać, w związku z czym mi się mega źle oddychało. Więc podnieśliśmy ten czubek, żeby zwiększyć powierzchnię dziurek od nosa, żebym po prostu mogła zacząć oddychać od nowa. No i naprawdę teraz mogę powiedzieć, że ta różnica jest ogromna i że zupełnie inaczej mi się oddycha i funkcjonuje, więc super, że to zrobiliśmy i oprócz kwestii wizualnych czuję bardzo dużą różnicę w kwestii właśnie oddychania i takiego funkcjonowania.
Kontynuując o dniu operacji. Po tym jak doktor przyszedł, jeszcze poszliśmy z pielęgniarką, poszłyśmy zrobić e, zdjęcia takie przed, do specjalnego takiego pokoiku, fotopokoiku jakby. E, no i potem już przyszedł czas na operację. Mm, poszłam sobie z, też właśnie z moją taką pielęgniarką, która była, była do mnie przydzielona, na salę operacyjną. No i potem jakby wiecie, przyszedł czas operacji, dostałam maseczkę, zasnęłam, tutaj nie ma nic strasznego. Obudziłam się już na innej sali e, i obudziłam się, to miałam takie mega dreszcze, trochę stresowe, trochę z zimna. Pielęgniarka mówiła, że to z zimna, ale ja wiem po swoim organizmie, że ja dostaję takich dreszczy, jak się mega stresuję, więc miałam te dreszcze. E, jeżeli chodzi o moment wybudzenia się z narkozy, nie czułam się na tyle śpiąca, żeby wiecie, iść spać. Też nade mną, nad głową cały czas pikała ta aparatura medyczna, więc po prostu nie dało się usnąć. Ale czułam, że jestem taka zmęczona, taka rozbita po prostu. Więc leżałam sobie z zamkniętymi oczkami, ale cza- cały czas świadomie rozmawiałam z pielęgniarką i byłam wszystkiego świadoma każdej minuty. I tak sobie leżałam godzinę na tej sali pod nadzorem właśnie pielęgniarki i ona, wiecie, cała ta aparatura medyczna i sama pielęgniarka nadzorowała, czy wszystko jest ok, czy organizm się przyzwyczaja do tego, żeby od nowa zacząć samemu żyć i jakby wszystko było dobrze, więc po godzinie wróciłam na salę. No i czułam się bardzo dobrze, mogłam chodzić, przemieszczać się po sali, tak wiecie, powoli i delikatnie, nie robiłam jakichś szarpiących ruchów na przykład do boku głową. Też nie za bardzo mogłam patrzeć w dół, bo jak spojrzałam mocno w dół, to mi się kręciło w głowie i też miała, ten gips jest naprawdę spory, on dużo zasłania, więc trochę on tak ogranicza zakres ruchów. E, ale poza tym nie wiem, czy coś jeszcze było istotnego w, w tym dniu. Dzień, ten, ten dzień dalej zleciał bardzo spokojnie i... A, może powiem o tym, że byłam bardzo głodna. E, od razu po wybudzeniu z narkozy, przez to, że nie jadłam cały dzień rano, to byłam mega, mega, mega głodna. E, więc od razu poprosiłam o jedzonko i dostałam kolację, która była <laughs> o godzinie szesnastej, więc taka trochę udawana kolacja. Potem jak przyszedł wieczór, to znów byłam mega głodna, więc poprosiłam jeszcze o jedzonko i dostałam też takie dodatkowe jedzonko, czyli e, to były skyr i takie jakby, wiecie, chlebki dietetyczne. Dostałam tego dużo, najadłam się, więc było ok, ale jakbym teraz e, mogła, jeszcze raz jakby, wiecie, cofnąć się w czasie, to bym e, wzięła sobie coś własnego do jedzenia, na przykład jakiś musik owocowy albo jakieś takie smakowe sucharki, coś, nie wiem czy można w sumie, ale e, coś bym jeszcze zjadła wtedy. No i generalnie cały czas dostaje się kroplówki, leki w kroplówkach i one są naprawdę, słuchajcie, silne i naprawdę po nich się super czułam i, i nie czułam się w ogóle, jakbym była po operacji, czułam się, jakbym normalnie wyszła z domu i nic się nie działo, bo te leki są naprawdę silne, to nie są takie leki, jak my mamy dostępne w aptekach, tylko te szpitalne to w ogóle stawiają na nogi umarłego. Więc czułam się super.
Noc mi minęła bardzo spokojnie, nic mnie w ogóle nie bolało. Powiem Wam od razu o bólu, że bólu nie ma w ogóle. Przez cały czas, ani w dniu operacji, ani jak już się wraca do domu, ani jak ja mam teraz zdjęty prawie dwa tygodnie temu, dwa tygodnie od operacji, zdjęty mam gips tam trzy dni temu, nic mnie nie boli. Nic. Jest uczucie dyskomfortu i takiego czasami na przykład ciągnięcia, drętwienia, ten nos się układa. Jak jeszcze są na przykład płytki w nosie przez pierwsze e, pięć dni, to bardzo katar w nosie jeździ i cała, wiecie, jakaś tam woda taka spływa, po prostu mega dużo się dzieje, e, ale to jest do przetrwania, nie ma w ogóle momentu bólu. Jeżeli chodzi o w sumie dzień operacji, to myślę, że tyle. I teraz przechodzimy do momentu recovery. Jeszcze może zanim opowiem Wam o tym, o tych dniach między operacją a zdjęciem gipsu, to opowiem Wam o tym, ile kosztowała operacja, bo na pewno takie pytania się pojawią i na pewno Was to ciekawi. Zacznę od tego, że każdy nos jest bardzo indywidualny i ta cena za mój nos nie będzie dotyczyła wszystkich. To nie jest tak, że u doktora płaci się zawsze tą kwotę sztywno. To jest kwota bardzo zmienna, zależna od tego, jak nos jest trudny. Mój nos był dość prosty, dosłownie w przenośni. Nie był jakoś, wiecie, nie była krzywa przegroda, nie była jakaś bardzo gruba skóra, więc tutaj głównie też wchodziły w grę kwestie kosmetyczne. No i przechodząc do, do pytania właśnie, ile nos kosztował, to jest kwota dwadzieścia cztery i pół tysiąca za samą operację i dochodzą jeszcze dodatkowo różne kwoty, na przykład jak Wam mówiłam o rozpuszczaniu kwasu z nosa, no to to też swoje kosztuje, albo te badania krwi, które musicie wykonać przed, to też się robi prywatnie i jakby poza pulą tej ceny operacyjnej, więc za samą operację to jest dwadzieścia cztery i pół tysiąca, natomiast jeszcze za te dodatkowe wszystkie rzeczy typu właśnie badania krwi, rozpuszczanie kwasu wyszło około tysiąca złotych, więc łącznie całą akcję operacji nosa można u mnie wycenić na dwadzieścia pięć i pół tysiąca. No i przechodzimy do okresu tych dziesięciu dni między operacją a zdjęciem opatrunków i te dni u mnie były, słuchajcie, mega różne. Tak jak wspomniałam wcześniej, leki z szpitala super działają i w klinice, no w szpitalu docelowo, czułam się mega, mega dobrze i nic mi nie było. To był piątek. W sobotę rano wyszłam do domu, wypisali mnie i czułam się też mega dobrze, wszystko było super. Kryzys nastał w niedzielę rano, kiedy leki ze mnie zeszły, czego oczywiście nie czułam. Rano się obudziłam, siadłam sobie na łóżku, tak wiecie, powoli i spokojnie, żeby dojść do siebie i poszłam do łazienki. No i w łazience zakręciło mi się w głowie, miałam uderzenia gorąca, czułam, że po prostu zemdleję, wiedziałam to. I e, mój mąż był na szczęście ze mną w łazience, gdyby go nie było, to prawdopodobnie byśmy dzisiaj sobie tak radośnie nie rozmawiali, bo bym walnęła głową dosłownie w umywalkę.
Więc w łazience straciłam przytomność. I jak mi mój mąż opowiadał, jak to wyglądało, to było tak, że dostałam, słuchajcie, mega drgawek. Miałam szeroko otwarte oczy i patrzyłam w jeden punkt i zrobiłam się sina, <laughs> dosłownie. Ja mam tak, że jak mi coś jest, jak mi jest źle, to mi się robią mega sine usta, więc to był ten stan. I to trwało kilka minut. I jak się ocknęłam, to Staś mnie jakoś, mój mąż przeniósł do łóżka, więc już obudziłam się w łóżku. I jak tylko odzyskałam przytomność, to mój mąż od razu zadzwonił do doktora, ponieważ jest napisane w dokumentach, że jeśli się coś dzieje, jeżeli się pacjent czuje gorzej albo właśnie są takie przypadki, takie stany jak u mnie, trzeba od razu dzwonić do kliniki albo do doktora. Ponieważ to była niedziela, to klinika nie była czynna, więc zadzwoniliśmy do doktora. I tutaj od razu też Wam powiem, że jeśli zastanawiacie, czy jest dobry kontakt z doktorem po operacji, to jest świetny kontakt, bo tak jak mówię, to była niedziela, doktor odebrał od razu po dosłownie jednym sygnale i wszystko wyjaśnił Stasiowi, uspokoił nas, powiedział, co mamy robić. Generalnie okazało się, że to prawdopodobnie było dlatego, że za mało piłam. Co jest mega śmieszne, bo na co dzień ja piję bardzo dużo wody, bardzo, bardzo dużo i bardzo się pilnuję. Więc e, tutaj w tej sytuacji to ewidentnie było takie rozbicie po operacji, ale ja też mam wrażenie, że mi nie zostało to powiedziane w klinice, bo starałam się słuchać, co oni do mnie mówią i jakie są zalecenia. Wydaje mi się, że to o piciu wody nie padło, ale mogę się mylić. Więc po prostu okazało się, że to dlatego, że właśnie zeszły leki, że za mało piłam, trochę za mało jadłam, więc po prostu e, po tej rozmowie z doktorem mój mąż kupił siedemdziesiąt zgrzewek wody i codziennie <laughs> wlewał we mnie na siłę prawie dwie butelki wody. E, kupiliśmy też elektrolity, e, takie do picia i też ketolity, to się chyba nazywa, w tabletkach. E, I to wszystko brałam, jadłam więcej i było ok. Natomiast nadal czułam się mega słaba i generalnie te pięć dni pierwsze do momentu wyjęcia takich płytek z nosa, bo teraz się już nie wkłada w nos setonów, czyli tych takich jakby wiecie, takich tamponów. Nie wkłada się ich w nos, tylko wkłada się takie, wszywa się w środek takie dwie plastikowe płytki. No i właśnie w piątym dniu, bo do tego piątego dnia to dosłownie leżałam tylko w łóżku. Jeżeli wstawałam, to do toalety, nie chodziłam nawet na balkon, który od sypialni dzielą jakieś trzy metry, bo to było dla mnie dosłownie za dużo. Cały czas kręciło mi się w głowie, byłam mega słaba. Obrócenie głowy delikatnie, powoli w lewo czy w prawo powodowało u mnie po prostu zawroty głowy i duszności, więc to był ciężki okres. Ale w środę rano chyba to było, pojechaliśmy wyjąć te płytki z nosa i też wyjąć szwy, które są tutaj na tym takim słupku w nosie między dziurkami. No i to był super moment. Może sam moment wyjmowania płytek nie bardzo, bo to, to też nie jest ból, ale to był taki dyskomfort. To nie było fajne, bo te płytki są dość duże, słuchajcie, jak na takie dziurki w nosie. No one muszą być duże, bo układają ten nos, z tego co wiem. I po prostu wyjęcie ich przez tą dziurkę, jak jeszcze ten nos jest taki, wiecie, mega nabrzmiały i taki... Yy, To jest dziwne, nikt tego nosa nie dotyka ci przez pięć dni i nagle tutaj pani pielęgniarka, obca osoba wyjmuje wielki plastik ze środka. No to jest dziwne, ale to jest do przeżycia, to nie, nadal nie jest ból. E, no i jak wyjęliśmy te płytki, to w ogóle życie we mnie, słuchajcie, wróciło. <laughs> Odzyskałam smak i zapach, bo tego też nie ma wcześniej. Tego też nie ma wcześniej, te płytki to blokują jakby. Smak, zapach, równowagę, chęci do życia, od razu mi się lepiej oddychało, no wszystko, wszystko mi wtedy wróciło i te kolejne dni od piątego do dziesiątego dnia były naprawdę okej. Mogłam już robić większość rzeczy, powoli sobie spokojnie wracałam do życia. To też nie było tak, że od razu wróciłam do domu i przeszłam, wiecie, pięć kilometrów albo wysprzątałam całe mieszkanie, ale czułam się już naprawdę coraz, coraz lepiej i z każdym dniem te, tej energii we mnie było więcej. E, I tak sobie dotrwałam <laughs> do dziesiątego dnia, kiedy to zdjęliśmy gips. I to w sumie tyle z tego etapu. E, teraz Wam pokażę zdjęcia przed i po i opowiem o tym takim momencie właśnie zdjęcia gipsu i o tym, co teraz będzie dalej się działo z nosem. Jeżeli chodzi o dzień zdjęcia gipsu, to naprawdę był dla mnie mega ekscytujący dzień. Dosłownie przed wyjazdem z domu ja miałam takie skurcze brzucha, że już nie mogłam wytrzymać z nerwów i emocji, więc bardzo się cieszyłam na ten dzień. I jak zdjęliśmy gips, zdjęliśmy opatrunki i się zobaczyłam, to byłam naprawdę mega, mega zadowolona i nie wiedziałam, że z mojego nosa da się zrobić taki malutki, wklęsły nos, ale pomijając, że on jest malutki i wklęsły, to on też mega pasuje do twarzy i to jest super, że wszystkie te kąty między ustami, moją brodą, która swoją drogą jest cofnięta, więc też jest ciężko, wszystkie te kąty są super zachowane i doktor na to patrzy naprawdę nie tylko tak, żeby, wiecie, walnąć Barbie nos i lecieć dalej, tylko naprawdę dopasowuje te nosy do twarzy, więc mogę Wam serdecznie polecić. I teraz, jeżeli chodzi o dalsze kroki, które mnie czekają, to jest kontrola za trzy miesiące. Jeżeli chodzi natomiast o takie codzienne funkcjonowanie, to nadal nie mogę na przykład uprawiać sportów, jak na przykład jeżdżę konno, to muszę się jeszcze wstrzymać takie dwa trzy tygodnie. Nie mogę też mieć dużego jakiegoś wysiłku fizycznego poza na przykład sportem, nie mogę tego nosa bardzo rozgrzewać, typu na przykład, wiecie, iść na saunę na pół godziny. Nie można też nosić okularów przeciwsłonecznych, bo one tutaj no po prostu ugniatają i ten nos jest na tyle jeszcze plastyczny, że mogłoby się to wszystko rozjechać po prostu, więc przez e, tak najlepiej pół roku jeszcze jest nie nosić okularów przeciwsłonecznych. I jeżeli chodzi o spanie, bo tego tematu też wcześniej nie poruszałam, ja się bardzo bałam tematu spania. Bardzo się tego bałam, bo ja nie umiem spać na wznak, a po operacji nosa wszędzie się trąbi o tym, że trzeba spać po prostu jak mumia na sztywno na wznak. Yy, ludzie sobie kupują takie poduszki turystyczne, żeby, wiecie, głowa się nie ruszała. Ja tego nie miałam. Już w klinice jak byłam i tam była dostępna taka poduszeczka, to ja spałam totalnie bez niej, bo to tylko, tylko po prostu pogarszało moje zdenerwowanie.
I e, spałam sobie tak, że miałam tutaj z jednej strony na sztywno kołdrę, z drugiej kocyk i taki sobie <laughs> zrobiłam turban, że mi się głowa nie ruszała i nie było szansy, żebym się, wiecie, przekręciła. Zresztą to nie jest takie spanie jak wtedy, kiedy jest się zdrowym. To jest mega czujne spanie i podświadomie, nawet jak głęboko śpicie, pilnujecie się, żeby za ten e, opatrunek nie pociągnąć i tego nosa nie zgnieść, więc tutaj można być spokojnym, naprawdę można. Ja robiłam tak, że delikatnie ciałko sobie brałam na bok, głowa nadal zostawała prosto, właśnie tak wiecie, na sztywno obłożona i naprawdę spało mi się dobrze. Te pierwsze pięć nocy, kiedy miałam płytki wspomniane już przeze mnie, spało mi się źle, bo ten katar mi tak w ogóle jeździł w nosie i ten nos tak pykał, że mnie budził w nocy mój własny nos. Ale jak już wyjęliśmy te płytki, to było super i teraz jak nie mam mm, gipsu, gipsu i tych takich, wiecie, długich plastrów, które trzymają ten gips, to w ogóle jest luz i naprawdę śpi mi się bardzo dobrze. I tak jak mówię, tej poduszki turystycznej nie miałam, więc nie jest to must, jeżeli się zastanawiacie. I z takich rzeczy, które, które są istotne po operacji, to wydaje mi się, że to jest wszystko. I teraz pokażę Wam zdjęcia przed i po mojego nosa. No i tutaj jak widzicie zdjęcia przed, przed nos był mega, mm, może nie mega, ale był garbaty i ten garb w ogóle to nie był jeden garbik, tylko były w nim takie wgłębienia i z powrotem wypustki, więc on był bardzo taki nierówny. Dodatkowo ten nos był taki pochyły w dół i ta końcówka była mocno opadająca. Główny problem był właśnie z boku, bo z przodu on był wąski i z przodu to ja go w ogóle bardzo lubiłam. On był wąski i, i super mi pasował do twarzy, wydłużał tą twarz, nawet jeżeli mi się tam kiedyś przytyło, jak byłam młodsza na przykład, to nie było tego tak widać, bo ten nos to niwelował i jakby tak wydłużał twarz. No ale tak jak mówię, z boku był e, naprawdę średni, plus e, miałam problemy z oddychaniem, więc, e, więc tak to wyglądało, że trzeba po prostu było go zmienić. No i teraz nos jest e, zupełnie inny, <laughs> jest inny z przodu, jest inny z boku, jest wklęśnięty, ma mocno podniesiony czubek. Ten nos też, słuchajcie, będzie się zmieniał przez rok. To jest istotne, że to nie jest efekt końcowy, to nie jest jak kupienie bluzki albo pójście do fryzjera, że efekt jest od razu. To jest efekt, który będzie się kształtował rok. Ten nos będzie raz większy, raz mniejszy, szerszy, węższy. Teraz na przykład jest jeszcze mega opuchnięty. Jak za rok będę może coś <laughs> nagrywać do Was, mam nadzieję, to on będzie dużo węższy. Ale z boku powinien w miarę zostać taki sam, ewentualnie trochę ta końcówka opadnie, no bo wiadomo, grawitacja tak działa i tyle. Więc e, to są chyba takie główne rzeczy, które, e, które myślę, że mogą Was zainteresować. Jeżeli się pojawią jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zapraszam w komentarzach, chętnie zrobię takie kolejne Q and A z Waszymi pytaniami. E, mam nadzieję, że pomogłam tym filmikiem osobom, które się zastanawiają albo które po prostu były ciekawe, jak to jest mieć <laughs> operację nosa. E, I to tyle. Widzimy się niedługo.